Hallo zusammen, mein Name ist Michał und das ist mein erstes Video auf Deutsch. Also, in dieses Video werde ich manchmal Polnisch, manchmal Deutsch sprechen. Okay, lassen Sie mich nur mit meinen polnischen Zuschauern begrüßen. Cześć wszystkim, mam nadzieję, żeście się nie przerazili. Jeszcze nie zapomniałem polskiego języka. E, nie jestem na tyle długo za granicą. Słuchajcie, to jest moje pierwsze wideo. E, to jest moje pierwsze wideo w dwóch językach, po polsku i po niemiecku, żeby całego vloga trochę urozmaicić. Większość z Was pewnie nie rozumie niemieckiego, dlatego specjalnie dla Was przygotowałem napisy, które będą się wyświetlać, jak już pewnie zauważyliście, na dole. Oj, czekajcie. No to co, myślę, że to wszystko, e, co miałem dla Was do powiedzenia. Los geht's!
Piękne niebieskie jezioro.
Okej, mnie też bardzo. Ładne.
Świeże powietrze.
Jest też mega super, nie? Das ist das Ende unseres Ausflugs. Ich hoffe, dass meine Video euch gefallen hat. Falls ja, schreibt mir bitte einen Kommentar da nach unten. A jeżeli podoba Ci się mój content, zostaw lajka i subskrypcję na dole. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i do następnego vloga. Cześć!
Well, the joke's on da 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 da. Yeah, 'cause I know.